Rozwój związku. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję 3 karty lub więcej. Pierwsza karta to jest sedno pytania. As monet, co wychodzi naprzeciw? 5 kielichów. Wynik, odpowiedź, rada. Trójka buław. Dołożę kartę. Gwiazda. Dołożę kartę. Rydwan. Na spodzie talii jest karta Słońce. I to może być tło czytania. To są szerokie horyzonty, wakacje, lato. Ładne karty. Sedno, as monet. Nowe perspektywy, urodzaj, zadowolenie, materializm. To jest dążenie do stabilizacji w życiu czy w związku. To jest duże porozumienie, dogadanie się na wszystkich płaszczyznach. As monet pokazuje taką dobrą przyszłość. As monet pokazuje, że poznamy kogoś wyjątkowego, interesującego. Będziemy mieli duże powodzenie, adorację. Możemy otrzymać miłą niespodziankę, prezent, wiadomości. To są dobre perspektywy na przyszłość. To jest poprawa naszej sytuacji materialnej i emocjonalnej. Jedna ze strony lub para posiadają osobowość. To jest przejście na nowy i wyższy poziom. Trzeba być przygotowanym, myśleć pozytywnie, mądrze i dobrze się bawić. Warunki będą sprzyjające, ludzie pomocni. Tylko od Twoich chęci będzie zależało, czy tego się podejmiesz. Co wychodzi naprzeciw? 5 kielichów. Opłakiwanie przeszłości, ubolewanie nad sobą, ale nie wszystko jest stracone. To też jest depresja. Tutaj jest wejście w nowy związek, kiedy nie mieliśmy poprawnie zamkniętej przeszłości. I powstał syf, mówiąc kolokwialnie.
Syf ciągnie się od dłuższego czasu. Jest trudno ułożyć sobie życie, ułożyć sobie nowy związek. Nie mamy wyleczonego naszego dzieciństwa i ściągamy do siebie syf. To jakby ktoś nas wrzucił do sypu i lecimy z 15 piętra tunelem na śmieci do wielkiego kontenera ze śmiećmi. Ten syf musi się kiedyś skończyć. Wynik, odpowiedź, rada, trójka buław, gwiazda i rydwan. Mężczyzna może zainwestować finansowo w kobietę. I to może się nie udać, ale on musi to zaakceptować, że kobieta zainwestowała swoje emocje, swoją miłość w mężczyznę. I to może się nie udać. I ona to musi zaakceptować. Mówienie, że już nigdy nie będę chciała mieć partnera, nie będę chciał mieć partnerkę, jest twoją dziecinadą. Jesteś osobą dziecinną. Mężczyzna, który wyleczy się po nieudanym związku, jest dojrzały i wartościowy i chce ponownie zainwestować w kobietę, ponieważ chce otrzymać od niej miłość i się rozwijać. Kiedy ona ma wyleczoną swoją przeszłość i czuje się przez niego kochana, to daje jemu swoją miłość i przy nim chce się rozwijać. To jest czysta miłość. To nie jest skomplikowane. Mężczyzna, który poznał swoją wartość po wcześniejszych swoich trudnych sytuacjach, jest bardziej pewny siebie, jest świadomy. Jego pewność siebie płynie spod samych fundamentów i to jest widać. Jego wartość i pewność siebie nie jest arogancją. Swoją wysoką wartość nie chce wymienić na coś taniego. Swoją wartość chce wymienić na coś wartościowego. Jeżeli mężczyzna włoży potężny wysiłek w pracę nad sobą, zainwestował w swój rozwój osobisty, włożył wysiłek w zmianę, to chce wartościową osobę, bo to jest jego duchowy majątek, duchowe bogactwo.
I to ma do zaoferowania. I nie odda tego za bezcen. Więc szuka kobietę, która ma wrodzoną swoją wysoką wartość lub która również ciężko wypracowała sobie tą wysoką wartość. I ja przed takimi osobami chylę czapkę, bo oni włożyli tytaniczną pracę, aby stać się lepszą wersją siebie. Oni już wyszli z tego zsypu. Oni już się nie spieszą. Dają sobie czas i cierpliwie czekają na tą wartościową osobę. Byle czym już się nie zachłysną, bo szanują swoje bogactwo. Wartościowa osoba nigdy nie czeka na partnera czy partnerkę, aby się dowartościowała czy dowartościował. Nie tracą swojego cennego czasu, aby ktoś z pozycji ofiary stał się wartościową osobą. Wartościowa osoba nie chce ofiary. Wartościowa osoba chce tylko wartościową osobę. I para szanuje swój czas. Dziękuję. To wszystko na dziś. Kontakt do mnie jest pod filmem. Zapraszam do komentarzy. Pozdrawiam, Klara Tarot.